Cześć, tutaj woolite, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś pokażę wam dwie tier listy y, na nowym patchu dziesięć kropka dziesięć dla A D carry, uwzględniając wszystkie postacie grywalne na bocie, w tym magów. Y, Dlaczego dwie tier listy? Dlatego, że jedna będzie na stricte high elo, dla tych najbardziej doświadczonych graczy, a druga będzie skierowana właśnie dla tych graczy z niższymi dywizjami, bo te dyw-, y, te tier listy się bardzo mocno różnią i zobaczycie sami w praktyce, jak to wygląda, że postacie są o wiele inne na tych obydwu tier listach y, i na pewno to będzie bardziej pomocne, jeśli zrobię takie dwie tier listy, a nie jedną dla ogólnie zaawansowanych graczy, więc zapraszam do odcinka i lecimy z tematem. Zaczynamy z pierwszą tier listą, y, która będzie dla początkujących. Y, Ja to będę robił na zasadzie klikania czempionów, po prostu będę wstawiał te czempiony do y, poszczególnych tierów. Na razie one wszystkie są w B-tierze i będę je po prostu rozdawał na waszych oczach, zobaczymy, jak to wyjdzie. I będę przy okazji opowiadał, y, dlaczego tak sądzę, że ta postać powinna wylądować w takim tierze, dlaczego nie. Y, Ja na początek wystartowałbym z Ezrealem i M F-ką. Y, Według mnie dwie bardzo silne postacie wszechstronne i y, w tym momencie dominatorzy botlane'u. I dodał do tego trzecią postać, y, gdzie ona jest, tak jest Vayne. Bardzo silna Vayne razem z Lulu, który jest, y, to kombo jest bardzo popularne w tej mecie. Bardzo często je widzę na wysokim elo, ale na, na niższym elo też na pewno obowiązuje. I te trzy postacie na pewno będą królować y, na tym patchu na niższym elo. Jeśli chodzi o S tier, no to tutaj będzie bardzo dużo wyborów i bardzo, bardzo trudno powiedzieć, kto będzie pierwszy, kto drugi. Wydaje mi się, że oni tutaj już y, są raczej na równi. Y, Po tej trójce po prostu tak wygląda ta rola A D carry, że <laughs> można grać tak naprawdę y, o wiele większą ilością A D carry. Ja bym wstawił na początek Caitlyn. Bardzo silny champion w, e, w tym patchu na niższym elo. E, Duży win rate, e, posiada pięćdziesiąt chyba jeden procent win rate, jak patrzyłem. E, Kolejna postać Ashe, która e, będzie da-, zawsze dobra z takimi supportami pod zasięg. Ogólnie teraz e, dużo supportów takich jak Janna, Lulu, e, Karma jest grywalnych, nawet Yuumi, więc automatycznie postacie, które są silne z nimi, też zyskują. E, Kolejną postacią, która e, będzie się wpisywać do te-, tego tieru S, będzie Jinx. Na tej samej zasadzie co, co poprzednie postacie. E, Sivir dostała fajnego buffa, więc awansuje na pewno do S tiera. Wcześniej na poprzednim ta-, patchu dałbym ją na, e, do A tiera, ale wydaje mi się, że ten buff na Spell Shielda jest bardzo fajny i na pewno na takim goldzie będzie dużo więcej Sivir i Sivir na pewno sobie poradzi o wiele lepiej. Jhin to jest taka postać, która też w tej trudnej mecie dla A D carry radzi sobie do, bardzo dobrze. Jhin ma dużo zasięgu, działa na podobnej zasadzie jak Varus, dlatego wstawimy ich w jednym tierze. Oni są takimi spellcasterami, strzelają z daleka i są dosyć bezpieczni w tej mecie, a taki jest problem A D carry, żeby przeżyć w tej mecie. Kolejne czempiony będą należeć do tych trudniejszych, ale też zaliczyłbym je do S-tiera, nawet na takim goldzie. Jeśli potrafisz dobrze grać Yasuo czy Dravenem, o na odwrót dodałem, jeśli potrafisz grać dobrze Yasuo czy Dravenem, polecam, bo według mnie są silni w tej mecie. Można się przejechać po przeciwnika bardzo łatwo. Kolejnymi czempionami, to już takie ostateczne czempiony w S-tierze będzie Tristana. Tristana była zawsze taka specyficzna postać, bo na high elo bardzo rzadko ją widać, ale jak się schodzi niżej do tego golda, czy nawet do platyny, to widać jej coraz więcej i ten winrate ma bardzo spoko. I to jest postać, którą łatwo, łatwo ogarnąć, łatwo nią grać i wydaje mi się, że to daje dużego plusa do e, grywalności właśnie na takim niższym elo. Wydaje mi się, że to już wszystkie postacie na ten moment. E, Aphelios zdecydowanie ląduje w A-tierze według mnie. To bardzo skomplikowana postać i no ciężko ją grać na takim niższym elo. Wydaje mi się, że nawet bardzo wiele ludzi z, z takiego diamentu nie potrafi dobrze grać Apheliosem. I na competitive też widzę dużo A D carry nie radzi sobie z tą postacią, więc ta postać na pewno ląduje w A-tierze, według mnie jest dalej silna. I będą koneserzy Apheliosa, ale no na pewno nie możemy jej dać wyżej, bo jest to postać dosyć mocno skomplikowana. Zapomniałem jeszcze o dwóch postaciach, które powinny należeć do S-tieru według mnie. Pospolity Ziggs, który nie jest aż taką trudną postacią i radzi sobie świetnie, jeśli chodzi o matchupy na te pozostałe postacie. No Ziggs to jest taka postać, która <laughs> radzi sobie na każdego, ale też nie wygrywa zbytnio linii, po prostu sobie farmisz, postać pod wystanie. Cassiopeia to jest trzecia z tych trudniejszych postaci, ja tu po, y, pokażę te trzy postacie, które według mnie są najtrudniejsze do grania z tego tiera. Pozostałe postacie są już takie bardziej dla każdego. No i na tym się kończy podział S, S tieru. Według mnie więcej A D carry już tutaj nie może trafić z tej listy. Chociaż, dobra, jeszcze, jeszcze Luciana dam, bo to jest taka postać, która przewija się od zarania dziejów po prostu na, na niższym elo, więc Lucek tutaj będzie idealnie pasował, ale teraz na pewno ostateczny koniec.
S tieru. No dużo tutaj postaci jest, ale jeszcze raz mówię, taka jest meta na A D carry. Mamy naszą topkę, która jest najsilniejsza, a potem tak naprawdę wszystko inne jest już grywalne. Teraz przejdziemy do tych słabszych postaci, które no, ja bym raczej ich unikał po prostu w waszym, na waszym miejscu. Będzie to Aphelios. Znaczy to jest, to jest jeszcze A tier, to nie jest jeszcze tak źle, tak? Więc ja bym tutaj dał Apheliosa, Twitcha, który bardzo dobrze współgra z Janną, Lulu i, i Yuumi, ale jest gorszą wersją według mnie Hypercarry niż Vayne, gorszą wersją niż Sivir, bo nie ma żadnego escape'a, nie ma tak, nie ma żadnych obro-, obronnych mechanizmów. Tutaj też wyląduje Kog'Maw w tej, w tej liście e, oraz Kai'Sa. Wydaje mi się, że ta czwórka idealnie się odnajduje w A tier. To jest taki tier, że nie, jakby nie utrudniasz sobie gry, ale też nie ułatwiasz sobie, jak pikujesz te postacie. Według mnie te postacie nie, nie są idealne na robienie jeden v dziewięć na niższym elo. I no, no nie odwdzięczają się tak jak te postacie z wyższych tierów. E, Jeśli chodzi o ostatnią postać, która tu wyląduje, będzie to Xayah, ale Xayah to jest postać, która najwięcej zyskuje, kiedy parujemy ją z Rakanem, więc pamiętajcie, Xayah plus Rakan, wtedy mogę zaliczyć tę postać do A-tiera. Według mnie Xayah bez Rakana jest bardzo słaba. Postać z B-tiera, według mnie jedna z gorszych postaci na tym patchu, na low elo. Kalista jest nie dość, nie dość, że jest trudna, to bardzo nie wybacza błędów na linii. Jeśli jesteśmy do tyłu, no to ciężko coś zrobić Kalistą. Senna działa podobnie jak Kalista, też ma specyficzny styl gry, więc dużo graczy z tego niższego elo nie potrafi dobrze zagrać Senną. Tu bardziej chodzi o to, że Senną trzeba grać pod supporta, tak jakby trzeba grać z jakimś tankiem, nie wiem, grać Senna Nautilus, Senna Tahm Kench, a na niższym elo raczej tego się nie robi. Ale jeśli gra, gramy duo queue, to ewentualnie Senna Tahm Kench jeszcze, jeszcze jest ok, ale raczej jeśli gramy solo, w ogóle nie polecałbym Senny. Corki jest taki mój dodatek osobisty. Eee, <laughs> według mnie jest dosyć słabym A D carry na botlane, ale jestem fanboyem Corkiego na ten moment, więc e, polecam matchup Ezreala. To, jak widzicie, Ezreal jest S tierze plus, więc to jest taka moja mała porada, że popróbujcie Corkiego pod Manamune na bocie, e, Manamune Triforce. Jako counterpick do Ezreala, według mnie tego Ezreala będzie bardzo dużo e, w tej mecie na bocie, więc będziecie mieć okazję przetestować ten matchup i według mnie na, na tym A D carry ta, ta tier lista się zalicza. No, jak już mówiłem, ta tier lista jest skierowana do, do tych dywizji niżej, czyli jakieś gold, platyny, czy nawet silver i y, bronze iron. Ta tier lista też będzie działać dla, y, dla tych graczy. Y, za chwilę pokażę tier listę na high elo.
która no będzie odwzorowywać jakby co się dzieje na jakimś challengerze czy masterze. E, no a na tyle to koniec, jeśli chodzi o tą tier listę na low elo. Teraz przechodzimy do tier listy high elo, czyli takiej, której uważam, y, jaka obowiązuje na moim elo, na Challengerze, Master, Grandmaster, y, ewentualnie Diamant. Y, I jak ktoś ogląda mojego streama, to wie, że najbardziej O P postacią na ten moment na high elo będzie Varus. Dlaczego Varus? No, posiada wszystko, co potrzebuje A D carry w tej mecie. Ma, ma poke, ma procentowy damage, ma duży zasięg, jeśli chodzi o y, robienie, za-, y, zadawanie obrażeń. <laughs> Posiada C C w postaci slowa, y, antyheala ma jeszcze w, na swoim E, ma roota, który się rozprzestrzenia, więc ma bardzo, bardzo dużo y, narzędzi do pomagania swojej drużynie. No i w tym momencie A D carry bardziej y, musi się bać o przetrwanie, więc y, dlatego też w, tej, w tym S plus tierze będzie lądował Ezreal, który nie dość, że jest mobilny, no to jest totalną bestią w midgame'ie. E, jeśli dobrze jest zagrany, a na, wiadomo, im lepszy Ezreal, im więcej skillshotów trafiamy, tym lepiej, czyli na high elo automatycznie ta postać bardzo dużo będzie zyskiwała. E, trzecią postacią będzie M F K, która tak owszem dostała nerfa na dziesięć movement speeda, ale to jeszcze jej nie wyklucza z tego e, S plus tiera e, wygrywów. Ta postać dalej jest e, bardzo silna i będzie występowała w mecie, więc e, no i chodzi o to, że jest bardzo zbalansowaną postacią na linii, w teamfightach, ma, ma ten bonus do movement speeda, który jest ba- dalej bardzo, bardzo duży jak na A D carry. To jest taka postać, która zawsze sobie radzi, więc na pewno będzie zamykała ten S plus tier. Według mnie po nerfie y, postacią na S jest Aphelios, który na solo queue y, ma bardzo często problemy na dużo postaci. Według mnie na competitive, jeśli chodzi o turnieje mm, pięć na pięć, ta postać jest lepsza niż e, sam tier S, ale na solo queue bez pomocy teammateów, bez e, peelowania, ta postać e, no, ma problemy na jakichś Rengarów, asasynów i inne postacie tego typu. I ja często mam problemy po prostu, żeby nie umrzeć <laughs> grając Apheliosem, a te postacie z S plus robią to wiele lepiej. Tak jak w poprzednim, poprzedniej tier liście, tutaj będzie już o wiele więcej postaci w tym tierze, ale wszystko się wywraca do góry nogami. Tak, owszem, mamy Vayne, która jest w S tierze i na solo queue radzi sobie bardzo dobrze z tymi ardentami z Lulu, z Janną. No, generalnie kombinacja Lulu Vayne jest najbardziej popularna i na solo queue często doskalowuje się do tego midgame'u, więc to jest w tej, w tej tier liście taka sama dobra postać jak w poprzedniej.
Jeśli le- będziemy lecieć dalej, e, to zobaczymy, że dodałem Syndrę do tego tieru, e, do, w ogóle do tier listy, bo uważam, że Syndra jest bardzo trudną postacią i nie chciałem jej w ogóle wciskać do poprzedniej tier listy. Według mnie e, trzeba dużo spędzić czasu, żeby nauczyć się Syndry i jej matchupów, używać dobrze stuna, ale jeśli ktoś dobrze gra Syndrą, no to gra jest bardzo, bardzo trudna i no ona nie, nie odstępuje tym, tej reszcie A D carry, a wręcz niektórym po prostu daje popalić mocno, bo ma ten bardzo duży zasięg ze stuna i większość z tych postaci no nie ma jak w ogóle do Syndry podejść na linii. E, kolejna postać może być dla was troszkę zaskoczeniem, ale Yasuo dostał y, bardzo, bardzo du- dużego upgrade'a, jeśli chodzi o winrate. E, ja, ja te tier listy też e, konsultowałem właśnie z e, winrate'em, przeglądałem, jak, jakie postacie zyskały e, na winrate'cie, które s- spadły. E, Yasuo bardzo, bardzo duży winrate, pięćdziesiąt dwa procent, dlatego moja decyzja, żeby wrzucić go do tego S-tiera. Kolejna postać, która jest, jest o wiele <laughs> tierów wyżej niż w poprzedniej tier liście dla niższych dywizji, to będzie Kalista, która dalej e, w rękach takiego challengera czy no dobrego, dobrego gracza z Mastera, Grandmastera jest bardzo opresyjna na linii i potrafi przejąć całą grę w early game. E, I jedną z tych postaci też jest Draven, który no, jest znany z tego, że jest bardzo trudny, jeśli chodzi o łapanie aksów i granie linii. Te dwie postacie, czy nawet trzy postacie są jedne z trudniejszych na bocie, razem z Syndrą, więc e, no one nagradzają, tak, granie dobrze i dlatego lądują tak wysoko w mojej tier liście. E, jeszcze jedna postać, na którą bardzo nie lubię grać na bocie, jest Cassiopeia, która e, też świetnie sobie radzi na tych niskozasięgowych A D carry. Jak popatrzycie sobie e, na skill miazmy Cassiopei, to ona, ona kontruje po prostu większość z tych A D carry tutaj na ekranie, więc no dobra Cassiopeia to naprawdę jest koszmar dla A D carry. E, ostatnia taka postać według mnie zbalansowana w S-tierze. Dlaczego Ashka? E, ma dobry win rate, jest bardzo, bardzo e, dobra, jeśli chodzi o utility, czyli ma dużo narzędzi wsparcia, ma Arrowa, e, ma, ma slowy cały czas na linii, właśnie ma silną linię, ma taką zbalansowaną linię, że poradzi sobie na każdego z, tego, z, z tej tier listy, więc to mi się podoba w Ashce, że jest bardzo stabilną postacią i w dobrych rękach naprawdę potrafi namieszać. E, Czy to e, jeśli używamy dobrze hołków e, dla swojej drużyny, czy to trafiamy arrowy, ta postać potrafi zrobić różnicę w całej grze i no, nie możemy jej ignorować. Teraz robi się trochę trudniej, bo według mnie na high elo reszta postaci to już jest kwestia dyskusyjna.
Ale postanowiłem jeszcze yy, uśrednić, tak jakby pokazać, kto pośród tych jeszcze może być lepszy troszeczkę. Według mnie Sivir po ostatnim buffie na pewno zyska nawet na tym high elo. Jest to postać skalująca, ale uważam, że e, Sivir dobrze będzie się wpasowywała e, z tymi Janami, z, czy to z Lulu, z, właśnie z tymi zasięgowymi supportami. No bo melee supporty troszeczkę odchodzą w niepamięć. E, Kolejny, kolejny pick warty uwagi, Jhin. W tamtej tier liście było wiele wyżej. Według mnie Jhin nie jest aż tak, tak silny ze względu na to, że jest niemobilny i ciężko, ciężko nim wygrać linię. Ale, ale no jego winrate wzrósł i bardzo mi się podoba, że ta postać wraca. wraca. Jeśli chodzi o jego utility toolsy, ma on ich bardzo dużo. Root ma tego planta, który daje wizję i spowalnia wrogów. No i jego ulti oczywiście, które jest bardzo dobre na dobijanie przeciwników. Teraz parę postaci, które powiedzmy, że pasują, jeszcze łapią się na tego A-tiera. Kai'Sa, spoko z niektórymi C C supportami, takimi jak Leona, Nautilus, Alistar, Ziggs, który zawsze będzie stabilny i na high elo idealny, żeby przetrzymać linię, czy to dla autofili nawet, żeby po prostu last-hitować z Q. Kolejna postać, Lucian. Widziałem, że bardzo dużo graczy A D carry zaczęło nim grać i e, wydaje mi się, że jest dla niego miejsce. Dlaczego? Jest tu dużo, w tej tier liście dużo A D carry, którzy biją się na linii i według mnie Lucian potrafi e, obronić się na linii, potrafi też w early game namieszać, więc to taka kolejna postać, która jest warta uwagi. Kog'Maw, e, głównie grany z Lulu i głównie dlatego e, daję go do, tak wysoko, powiedzmy, do A-tiera. Według mnie e, Vayne jest o wiele lepszym wyborem niż Kog'Maw. Ma oczywiście słabszą linię, ale ma e, łatwiej, łatwiej się chodzi o radzenie sobie z asasynami, więc Vayne jest o to, o to lepsze niż, Kog, niż Kog'Maw, że właśnie ma te mechanizmy defensywne, a Kog'Maw jest bardzo bezbronny. E, tak pozostałe postacie, no jeszcze mogę dać Caitlyn na high elo. Jeśli jest jakiś koneser Caitlyn, no potrafi wygrać tą linię, zdominować, więc powiedzmy, że Caitlyn jeszcze się łapie do A-tiera, e, plus Senna, która często jest używana z, umiejętnie z tymi Tahm Kenchami, czy to innymi melee supportami. I ta Senna nawet po tym kolejnym nerfie dalej sobie jako tako radzi na bocie, więc chyba to by było na tyle. Tak wygląda moja tierlista na high elo. Chciałbym najbardziej zwrócić uwagę właśnie na top trzy i na S tier. Według mnie Reszta postaci jest bardzo umowna i to nie jest tak, że no Xayah jest totalnie słaba, czy Tristana jest też niegrywalna razem z Twitchem. Według mnie wszystkie te postacie już z A tiera i B tiera to jest kwestia umowna i raczej są bar- na bardzo bliskim poziomie. Ale to jest moja tierlista, to jest właśnie moja subiektywna opinia. Ja bardzo lubię Xayah, raczej tylko z Rakanem, a Jinx to jest taka gorsza wersja tych wszystkich hypercarry, którzy tu byli po drodze. Tak samo z Twitchem. Corki to jest taki mój sympatyczny pick, tak, konesera, którego grywam po prostu dla zabawy i polecam go na Ezreala, tak jak już, jak już wcześniej mówiłem w, w poprzedniej tier liście. I to by było na tyle w sumie. Dziękuję, że oglądacie ten filmik. Mam nadzieję, że się podobało. Mówcie w odcinku, co myślicie o tier listach, czy się z czymś nie zgadzacie, co byście zmienili według, według was i czy podobało, podobał się wam ogólnie koncept tego, że zrobiłem dwie tier listy. Według mnie to był bardzo trudny temat do ugryzienia, żeby podzielić właśnie to na tych bardziej początkujących graczy i zaawansowanych. Pamiętajcie też, że wystartował mój Discord, który będzie w opisie filmiku. Oczywiście lajkujcie i subskrybujcie ten kanał, klikajcie dzwoneczek, piszcie komentarze, które bardzo lubię czytać w wolnym czasie. No i widzimy się na kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Do widzenia, cześć.